Jezus, pełen ducha, powrócił z nad Jordanu i 40 dni przebywał w duchu na pustyni, gdzie był kuszony przez diabła. Proszę Państwa, zazwyczaj wyobrażamy sobie pustynię jak pustynia Sahara, wielki obszar pokryty piachem, gdzie nic nie ma. No nie taka była pustynia, na której Jezus przebywał. Chodzi raczej o pustkowie skaliste. Słowo pustynia również w języku polskim, ono pochodzi od pustkowia, czyli od miejsca, gdzie jest pusto. I już w tym słowie zawarta jest idea właśnie samotności. To jest miejsce, gdzie jesteśmy sami, nikogo oprócz nas tam nie ma. Tak samo jest w języku greckim. Greckie słowo eremos dało początek polskim niektórym terminom, takim jak eremita, a więc mnich mieszkający właśnie na pustkowiu i przeżywający całe swoje życie samemu. Natomiast musimy pamiętać o tym, że pustynia, na której przebywa Jezus, jest jednocześnie symbolem biblijnym, nawiązującym do Biblii hebrajskiej i do pobytu Izraelitów na pustyni. Tak jak oni przebywali 40 lat na pustyni po wyjściu z Egiptu, tak samo Jezus przebywa 40 dni i w ten sposób solidaryzuje się ze swoim ludem, do którego sam jako prawdziwy Izraelita należy. I w języku hebrajskim, w etymologii słowa pustynia, po hebrajsku brzmi ono midbar, mamy bardzo ciekawą rzecz, która jeszcze więcej mówi nam o duchowości pustyni. Hebrajskie słowo midbar składa się z dwóch mniejszych słówek. Z przyimka mi, to jest cząstka oznaczająca pochodzenie kogoś lub czegoś, można ją przetłumaczyć skąd, i rdzenia d, b, r, od czego pochodzi czasownik i rzeczownik dabar, mówić albo mowa. Skąd i mówić. Mi dbar po hebrajsku to jest miejsce pustynne, skąd mówi. Kto? Bóg oczywiście. Starożytni mieli tę intuicję, że kiedy ktoś idzie na pustynię, idzie po to, by słuchać Boga, bo tam właśnie z tej pustyni, z tego obszaru pustkowia mówi głos Boga. Z kolei starożytni Grecy, kiedy mówili o człowieku jako pewnego rodzaju tajemnicy, w człowieku wyróżniali trzy podstawowe sfery, na których przejawiało się ludzkie życie. Sfera cielesności, a więc sarx albo soma, sfera emocjonalna, a więc psyche, to wszystko, co dzisiaj moglibyśmy określić jako należące do dziedziny psychologii, emocje, uczucia, ale to, co człowiek jest w stanie sam kontrolować.
I wreszcie sfera ducha, czyli pneuma, to, co należy w człowieku do sfery nadprzyrodzonej. To jest jakby świątynia w człowieku, w której mieszka sam Bóg. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ojcowie Kościoła tradycji greckiej od najdawniejszych czasów dzisiejszą Ewangelię komentowali właśnie w tym kluczu, pokazując, że trzy pokusy, jakim poddany był Jezus Chrystus, odpowiadają trzem sferom człowieka. Sferze cielesnej, sferze psychicznej i sferze duchowej. Pierwsza rzecz, powiedz, żeby ten kamień stał się chlebem. Nie ma w sferze cielesnej nic bardziej podstawowego niż potrzeba zaspokojenia głodu. I Jezus właśnie w tej sferze cielesnej pokonuje tę pokusę, pokazuje, że jest człowiekiem wolnym, nie ma w nim żadnego przymusu. Kolejna pokusa, one są u różnych ewangelistów, u Mateusza i Łukasza w różnej kolejności, dotyczy tego: skocz z narożnika świątyni. Jeżeli aniołowie naprawdę ci usługują, będą cię strzegli i chwycą cię. No to jest taka pokusa troszkę ryzyka, adrenaliny, pewnego, można by powiedzieć, potrzeby przeżycia czegoś. Taka typowa pokusa psychiczna. I również tej Jezus Chrystus nie ulega. I kolejna, ostatnia, trzecia. Pokłoń mi się, mówi diabeł. Oddaj mi pokłon. Proszę Państwa, w języku symboli religijnych, starożytnych, uklęknąć przed kim i oddać mu pokłon znaczy tyle, co widzieć w nim Boga. Diabeł bardzo perfidnie kusi Jezusa. Prawdziwego Boga zastąp mną, mi oddaj pokłon, prawda? I również tutaj Jezus tej pokusie nie ulega, również w sferze ducha okazuje się człowiekiem wolnym. I ciekawa, piękna intuicja ewangelistów. Dopiero kiedy Jezus udowodnił samemu sobie, Bogu Ojcu, że jest całkowicie wolny, całkowicie, czyli na wszystkich trzech sferach ludzkości, w sferze cielesnej, w sferze psychicznej i w sferze duchowej, kiedy osiągnął taką pełną integralność, dopiero wtedy mógł wyjść i zacząć głosić Ewangelię. Wtedy dopiero zaczyna się jego publiczna działalność. I trzecia myśl związana z tą Ewangelią. Jeden i ten sam czyn pokazuje nam życie Jezusa, może być symbolem zarówno pełnienia woli Bożej, jak i uleganiom pokusy. Bo diabeł kusi Jezusa: spraw, żeby ten kamień stał się chlebem. Jezus odmawia, bo to w tym momencie, w tych okolicznościach nie wypływa z woli Boga. A niedługo później sam Jezus będzie rozmnażał chleb, będzie go dawał ludziom i wreszcie w wieczerniku On sam poda uczniom chleb. Zrobi dokładnie to, do czego namawiał go diabeł, ale w innych okolicznościach, w innym czasie, wtedy, kiedy ten czyn będzie wypływał z woli Ojca.
Tak samo jest na przykład z tym oddaniem pokłonu. Diabeł kusi Jezusa, oddaj mi pokłon. Jezus odmawia. No, a Paweł pisze w liście do Filipian, że potem Jezus zostanie wywyższony i wszystkie języki wyznają, że On jest Panem i wszystkie kolana przed Nim się zegną. To, czego odmówił wtedy, później stanie się znakiem pełnienia woli Ojca. To jest bardzo, bardzo interesujące, myślę, dla naszego życia duchowego, że nie tylko czyn sam w sobie powinien być oceniany, ale dany czyn w pewnych okolicznościach i w pewnym czasie może być znakiem pełnienia woli Boga, ale może być znakiem ulegania pokusie. I to jako chrześcijanie, myślę, powinniśmy rozeznawać. Na tym polega rozeznawanie. Tego nas uczy ta Ewangelia.